Bo dzisiaj w tak zacnej siedzibie Polskiej Agencji Prasowej, wśród gości tak znamienitych jak gospodarze, czyli dziennikarze, jak również ci, którzy zaszczycili nas swoją obecnością, chcemy Państwu po raz kolejny przedstawić pewien model. Pewien model taki, który chcemy, aby w Polsce, w środkowej Europie i wzorem krajów bogatszych, tych również na dorobku takich jak nasz, jak najbardziej, zarazić programem, który funkcjonuje mniej więcej już od lat trzydziestych wzorem Kanady, wzorem Stanów Zjednoczonych i czterech państw skandynawskich. Mianowicie programy rządowe tamtych krajów w latach trzydziestych przewidywały i dawały szansę wykorzystania szybkiego budownictwa komunalnego dla, w poszczególnych komunach, czyli gminach, czyli miastach mniejszych, większych, aby móc dać szybkie mieszkanie. To super ważna sprawa dla wszystkich, którzy reprezentują samorządy. Zanim powiemy o tym dokładniej, chciałem serdecznie w naszym gronie dzisiaj powitać i zacznijmy od naszych przedstawicieli, gości z zagranicy. It's a very big pleasure for your visit here. It's a next visit. Pan ambasador doktor Yusuf Aisa Hassan Al-Sabri już po raz kolejny z nami wraz ze swoją załogą z ambasad. Bardzo serdecznie witamy. Welcome. It's a very big pleasure for us, like organizer this conference, Smart Building Program. Proszę Państwa, bycie na takiej konferencji pokazuje, że goście nobilitują taką konferencję. W związku z czym międzynarodowy charakter przedstawia także delegacja ukraińska. Bardzo serdecznie witam pana, pana Wołodymira Stawniuka, prezesa takiej instytucji wdrażającej programy finansowe w obrębie Ministerstwa Ekonomii i Rozwoju Ukrainy. Bardzo serdecznie witamy, panie prezesie, wraz z gośćmi z Ukrainy. Proszę Państwa, mamy naszych gości z Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, panią Joannę Ślis, naczelnik wydziału. Witam bardzo serdecznie. Witam panią Magdalenę Czapską z Departamentu Spraw Europejskich i Współpracy Międzynarodowej. Jest z nami zapewne przedstawiciel Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Nie mieliśmy jeszcze potwierdzenia, niemniej dla podkreślenia, jak ważne jest zainteresowanie różnych instytucji centralnych, chcemy właśnie Państwu to przedstawić. Nie dostałem informacji, kto jest tutaj z nami w ramach delegacji kancelarii pana premiera Mateusza Morawieckiego. Niemniej witamy serdecznie. Bardzo gorąco witam pana Tomasza Eismana z, z Dyrekcji Generalnej Lasów Państwowych. Witamy serdecznie, jeżeli pan jest.
Gorąco witam przedstawiciela firmy Weinemann, Konstantina Buchet. Jest pan z nami? Witam serdecznie. Pan Branko Mlinarić, dyrektor Linde Kin na Europę Środkową. Witamy serdecznie. Wreszcie witam przedstawiciela grupy Wolf. Jest z nami pan? Będzie panelistą? W każdym razie witamy gorąco. Proszę Państwa, Andres Tolors, C E O Hamburger na wschodnią Europę. Witamy serdecznie. Welcome. Proszę Państwa, bardzo istotną, bardzo istotną rolę w dzisiejszym spotkaniu odgrywa to, co jest programem charakterystycznym. Mianowicie, tak jak wspomniałem, kraje na dorobku, kraje rozwijające się, wykorzystywać muszą wszystko to, co daje szybszą szansę na mieszkania dla tych, którzy nie są zasobni, mieszkania na tych, którzy są na listach komunalnych w danych gminach, w danych miastach i wreszcie ci, którzy potrafią dzięki swojemu zaangażowaniu skorzystać z oferty, którą przedstawia miasto. Dlatego nasz program kierujemy przede wszystkim do grup samorządowców. Ja przedstawiałem na czterech konferencjach już w Związku Miast Polskich, Unii Metropolii Polskich, Związku Miasteczek Polskich, Związku Gmin Wiejskich. To są nasze polskie korporacje y, samorządowe, które to no, najlepiej wiedzą, jakie są potrzeby, olbrzymie potrzeby brakującego, niewypełnionego przecież całkowicie rynku trzech milionów mieszkań, które musimy wybudować, chcąc zatrzymać tutaj młodych ludzi, chcąc wykorzystać tą szansę. Ale klucz dzisiejszego spotkania to podstawowa rzecz. Smart Building, Smart Technology to grupa osób fizycznych i przede wszystkim osób prawnych, instytucji, przedsiębiorstw, które zrzeszeni razem chcemy przekonywać decydentów i tych z instytucji państwowych, jak Ministerstwo Ochrony Środowiska, jak Ministerstwo Rozwoju, jak Kancelaria Pana Premiera i przede wszystkim korporacje samorządowe do tego, aby móc wykorzystać szansę budownictwa ekologicznego. Proszę Państwa, półtora miesiąca temu otwieraliśmy tu na Remiszewskiej, na Targówku, bardzo ważny budynek. Budynków w Warszawie, w Polsce otwiera się i buduje bardzo wiele, ale ten jest budynek specyficzny. Mianowicie pierwszy w Polsce budynek wielomieszkaniowy wybudowany z drewna i kompozytów. Gdybyście Państwo mieli czas, warto wejść na stronę internetową, warto nawet pojechać na Remiszewską na Targówek i zobaczyć, że ten budynek raz, że jest na bardzo, nazwijmy to architektonicznie dostosowany do miejsca, ale przede wszystkim technologicznie wspaniale spełnia swoją rolę. Proszę Państwa, nasze dzisiejsze spotkanie to przedstawienie programu. Program jest bardzo szeroki, kierowany do wszystkich grup, których chcemy zarazić. A więc zaprosiliśmy naszych panelistów z kraju i z zagranicy po to, aby się podzielić programem. Czym jest ten program Smart Building w rozumieniu międzynarodowym? Czym jest program Smart Building w ramach technologii Smart Technology? Ja jestem specjalistą od Smart i Green City. Jako były samorządowiec, prezydent miasta, zawsze interesowało mnie to, aby coś szybciej, coś taniej, coś ekologiczniej. I w związku z tym wszystkie nowinki, wszystkie programy są w Polsce potrzebne. Wizyta pana y, ambasadora Sabli potwierdza to, że klaster naukowy, który wspiera wszystkie tego typu projekty, jest bardzo istotnym mechanizmem wsparcia nie tylko teoretycznego, ale także faktycznie i programowego. Wszystkie wizyty pana ambasadora, ambasadora Iranu między innymi, dają szansę wykorzystania tego wszystkiego, co stanowi pomost ten Europa Środkowa, Unia Europejska i kraje Bliskiego i Dalekiego Wschodu. To na początek tyle. Natomiast teraz serdecznie zapraszam tutaj do nas pierwszych panelistów. Będziemy razem tutaj zajmować miejsce. Program przedstawimy na zasadzie zadawanych pytań przeze mnie, ale będą też w ramach, zamiast może zadanego pytania, będą prezentacje, które będą w zasadzie tłumaczyły to, do czego dzisiaj konferencja została powołana, dlaczego ją zorganizowaliśmy. Proszę Państwa, bardzo proszę, naszym pierwszym panelistą będzie, zaprosimy oczywiście wszystkich tutaj, pana Józefa Kapłona z Domu Maklerskiego Grupy P B S. Bardzo proszę, serdecznie witamy. Proszę Państwa, bardzo proszę Panie Prezesie, pan Wołodymir Stawniuk, State Finance Institution and Innovation Ukraine. Bardzo gorąco zapraszam przedstawiciela firmy Ledinek na Europę. Bardzo proszę. Następnie zapraszam pana Konstantina Bouchet, firmy Weinemann. Tak? Weinemann. Tak. Proszę Państwa, pan Juryj Karpenko jest prezesem firmy Osnowa z Ukrainy. Jest pan? Zapraszam gorąco. Wreszcie, yy, przepraszam, nie mamy pewnych nazwisk, ale przedstawiciel firmy Wolf. Czy jest z nami? Byli zgłoszeni? Oraz przedstawiciel grupy Handeger. Bardzo proszę.